Allow me to reintroduce myself. My name is O.
Nie. Grizzly. Błabłador też. A co my tu mamy? Jakby powiedział pan poszukiwacz. Przepraszam cię, Alex, proszę mi tu nie wąchać telefonu. Tak. Mamy tutaj... Alex! Tak, też mam... Dobra, Nokianki. Zimóweczki. O kurwa. Dobra, 155 na 70 na 13. Więc można się domyślić, że to będzie szło do chrupa. A czemu? A od razu powiem, mam tylko dwie. Czemu? Bo jedna mi nie tak dawno szczeliła z przodu, po prawej stronie, więc założyłem zjazdówkę. Tak na razie latałem. Niedługo, ile z tydzień? No. No i tak po tym tygodniu mówię, nie no, trzeba coś z tym zrobić. No i o. Taka maśniutka ta oponka, nie? Taka o. Nie chce mi się iść po miarki, no ale bieżnika to ma z 5 albo 6 mm, więc takie będzie się to trzymało. Na śnieżek, do chrupa. Trzeba było zmienić jeszcze wydech na serię. Mam plany tym autkiem jeździć trochę dalej niż tylko to po moich dziurach okolicznych. No ale na razie tak, mamy dwie oponki już przełożone. Wczoraj jeździłem po opony, tego już nie nagrywałem. A dzisiaj sobie przerzucimy. Czy są już przerzucone na felgi? Eleganciutko. A teraz tylko zarzucimy to na samochoda. Więc co będziemy potrzebować? No logiczne będzie to, że potrzebujemy czego? Lewara potrzebujemy. Czyk.
Do lewara będziemy potrzebować czegoś, żeby odkręcić. Mógłbym rwać dynamometrem, ale mam takie coś. Jeszcze coś się nie dorobiłem takiego, tak jak to się nazywa z angielskiego, breaking bara, czyli tego klucza kątowego do tego, do ten... No wiecie, że tu jest prosta rura, a tutaj jest po prostu ta główka uchylna. Więc na razie tym. Do tego ja bym chciał. No jakąś 17, najlepiej nawet dwie. Więc dobrze by było wziąć tą walizę. Ale gdzie? Moment. Więc tak, ogarnąłem. Wyjąłem sobie bita z wkrętareczki. Robię cyk. No nie, dobra, to można tu schować na miejsce. Bo te przejściówki mam gdzieś tu. A tu nie chcę tej, ja chcę tą mniejszą. Halo. O. I teraz 17. To pewnie będzie ten na brzegu. Hi, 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 17. 17, przejściowencja. Krętarencja. Czyli to już mamy. Zamknięte, zamknięte, otwieramy. O. 17. No halo. Luksus. Czyli mamy tak, 17 raz i dorzucimy tamten kluczyk. Wkrętarkę i 17. No i jak już kupiony, to trzeba z niego korzystać do dokręcania dynamometr. No i to chyba wszystko, czyli lewar, po prostu klucz i dynamometryk w łokciu, albo po prostu jak ktoś ma to. No i dobra. Zupę z... No, a więc tak. Jakby ktoś nie wiedział, w co wątpię, bo nawet niektóre szkoły nauki jazdy, jak to się nazywa? Ośrodek nauki jazdy? OSK? Tak, ośrodek... Nie.
Ośrodek szkolenia kierowców, dobra. Niektóre OSK nawet tego uczą, czyli auto teoretycznie powinno być podparte. Ja mam tutaj na ręcznym i na biegu. Albo na samym ręcznym. No ale przestrzeń moja. Zrywamy jak śruby, czy poruszamy, nie zrywamy. Jak samochód stoi na ziemi, wtedy nam się koło nie obraca. Tak? Ja sobie ułatwię, bo nie trzeba było tym kluczem odkręcać, jak będzie w powietrzu. Ja mam wkrętareczkę. Nic. Lewar. Lewar są, zależy od samochodu. W becie są takie plastikowe kwadraciki. Tutaj mam taką wypustkę na tym progu. Ciekawe, czy lewar będzie chciał współpracować w tych moich naprawach. Ale mniejsza. Są tak zwane punkty podnoszenia na samochodzie. Za nie łapiemy. Nie mamy takich punktów. Miejsca mocowania wahaczy i tym podobne, tak? Czyli miejsca mocne. Ta kobyłka to jest tak bardziej w razie W niż do zatrzymania. I tak. Wkrętara w moim przypadku cyk. Lewar puszcza. Jak skurczybyk.
No nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Uff. Oprócz tego, że lewar mi przepuszcza, to wszystko jest ok. Drugie kółko. Już chyba go nie zdążymy założyć. Coś mi się tak zdaje. Chociaż, żeby się udało. Tak w razie W. Tak samo. Czyli tak, widzieliście. Zdjęcie koła śrubkami łapiemy. Wkrętareczka jest słaba.
Albo i fela pogięta. Ale idzie. Pasuje. Nie ma co drążyć tematu. No i dobra. Koło jest wstępnie przykręcone. Czyli co? Lewar w dół. Jak robimy to w trasie albo nie mamy takiego klucza, dokręcamy śruby dość mocno. No ale wiadomo, nie do przesady. Tutaj widzieliście, używałem dość, powiedzmy, dość mocnej siły, żeby je odkręcić. Były dokręcone z siłą, dokręcałem jeszcze dynamometrykiem. Były dokręcone siłą około 115-120 Nm, wskazane do pół, tak? Więc tak sobie ustawimy i tym razem nawet był ustawiony na 120. O. W moim przypadku dynamometrykiem, bo mam. Ale widzicie, nie czekałem, aż kliknie, bo ta śruba jest całkiem luźna, się okazało. Dokręcamy naprzeciwko. Jest 120. Praktycznie złota zasada przy wszystkim, nie zaszkodzi dokręcać naprzeciw śrub, bo nawet w przypadku tak głupiej sprawy jak felga, ona się równie układa, tak? No i tym oto sposobem mamy zmienione koło. I to by było wszystko. Druga strona analogicznie. Ewentualnie jak będę miał jeszcze wenę, zajrzymy pod spód, skąd leci. Bo skądś trochę leci.
Jakby co, to tak nie robimy, bo się właśnie zarąbałem w akcji, podniosłem samochód, a nie poluzowałem sobie śrub. No ale spróbujemy. Na jedynce stawia dość duży opór i jakoś to poszło. Ale za zdrowe to dla samochodu raczej nie jest, bo jest to porównywalne z kopnięciem ze sprzęgła. Co, piesiu? Więc zajrzeliśmy pod chrupa. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Koło wydechu w tym miejscu się bardziej świeci, co nie? Czyli całkiem możliwe się sprawdzi moja teoria, że tam, gdzie mi się smarcze pod pokrywą zaworów, tak znowu się wysrała uszczelka, to po prostu tam po prostu tak się już polało po całym silniku, że kapie dołem. Tak, tutaj mam jakąś fajną obejmę, widzę, czyli to byłby wydech łączony środkowy z tym skatem. Subcio.
Skąd ja mam tu tyle trawy? Halo, centralo. Ja wszystko rozumiem, ale żeby tyle? Więc o tym, skąd ja mam tu tyle trawy, no to zobaczcie. Tu aż przywalona do spodu. Ja bym gdzieś mocno po trawie zajechał, ale nie przypominam się, żebym gdzieś aż tak po trawie szedł. Ostro. Tak, tam z tyłu jest moja rzeźba. Czyli wydechor sportowy, który będzie najprawdopodobniej zdjęty. Niedługo. Zaraz was tam wsunę, bo ja tam się nie wcisnę. Co tam się za katem z tamtej strony dzieje? Czy to leci stamtąd, czy nie stamtąd? Kat, kurz. No, jeszcze mnie blablador zaatakował. A to chyba tam koło gdzieś koło miski leci. Dobra, czyli tyle. Czy wiemy skąd, wiemy jak.
I've been a real bad boy on the town all night. Starting to calm down with the morning light. I'm in the dirt, down in the dirt. Mm-hmm. Been a real bad.